Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie, panie redaktorze. Pan wspominał tutaj, czy w ogóle tytuł tej książki, którą pan tutaj dzisiaj przedstawił, że to jest Naziści, Szabesgoje. Ja tak dzisiaj troszeczkę chciałem historycznie. Czy pan by mógł się coś skomentować na, te, na takie tematy jak, jak yy, Hasydzi i ich relacje z talmudycznymi Żydami, druga wojna światowa i nazizm? Czy to...
Proszę pana, no ja y, y, nie jestem takim specjalistą od Żydów, za jakiego mnie uważa Gazeta Wyborcza. Ale no, y, y, pozwolę sobie tutaj, jak już pan tak mnie historycznie tutaj zachęca, to ja przypomnę y, y, taką rzecz, bo to ma swój dalszy ciąg i dzisiaj, sprzed ponad stu lat. Otóż w dziewiętnastym wieku Europę podbiła ideologia polityczna pod tytułem nacjonalizm. Nacjonalizm, można powiedzieć, że takim głównym jego rdzeniem to jest przekonanie, że każda wspólnota etniczna powinna się politycznie zorganizować w państwo. No i ta ideologia zwyciężyła w Europie. Dzisiaj mamy rocznicę, święto narodowe na Węgrzech, rocznicę powstania węgierskiego w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku. To była Wiosna Ludów. Wiosna Ludów to było zwycięstwo idei nacjonalistycznej w Europie. Każda wspólnota etniczna tam zaczęła demonstrować, że chce się zorganizować w państwo. I ten nastrój oddziaływał również na europejskich Żydów. Ten nastrój, ta ideologia oddziaływała również na nich. I taki paryski korespondent wiedeńskiej gazety Neue Freie Presse, Theodor Herzl, bardzo się przejął nacjonalizmem i napisał taką broszurę pod tytułem Der Judenstaat, czyli państwo żydowskie. On wychodził z założenia, że Żydzi są takim samym narodem jak i każdy inny, więc tak samo jak wszyscy inni powinien mieć państwo. No ale dobra, in, wszystkie inne narody miały geograficznie określone siedziby narodowe, a Żydzi żyli w diasporze. I od razu się pojawiło pytanie, no dobrze, ale gdzie? Gdzie? No i na to pytanie nikt nie potrafił odpowiedzieć, w związku z czym, bo Theodor Herzl nazwał tę swoją koncepcję syjonizmem. Syjonizmem. Początkowo syjonizm był odrzucany zarówno przez Żydów asymilowanych z zachodniej Europy, jak i przez Żydów ortodoksyjnych, właśnie Hasydów z Europy Wschodniej.
Przez Żydów asymilowanych był odrzucany z tego powodu, że oni w zachodniej Europie już zajmowali stanowiska, byli finansistami, przemysłowcami, lekarzami, prawnikami, tam Bóg wie kim. I nagle przychodzi Herzl i powiada, nie, to wszystko trzeba rzucić i przenieść się, żeby budować państwo żydowskie, ale nie wiadomo gdzie. No i oni uznali, że to jest ein Michiganer Kopf, prawda, że to jest taki oszołom i tak dalej, więc odrzucali go. Żydzi ortodoksyjni z Europy Wschodniej odrzucali syjonizm z innego powodu, z powodów religijnych. Otóż oni uważali, że to jest kolejna pokusa szatana. Pisali w ten sposób, że szatanowi nie udało się uwieść Izraela prześladowaniami, to teraz im taką pokusę podsuwa, żeby własne państwo, może jeszcze nie daj Boże demokratyczne, no to już horror całkowity, bo to by było sprzeczne z zasadą tam, gdzie Mojżesz mówi, idź, a zbierz starszych Izraela, czyli ustrój arystokratyczny, a nie demokratyczny, więc w ogóle nie chcieli nawet słyszeć. Ale, ale nie tylko tutaj się nacjonalizm pojawił, również w Rosji się pojawił nacjonalizm i przybrał postać takiego szczucia na Polaków i na Żydów. I to zaowocowało pogromami. W rezultacie młodzież żydowska, jedni poszli do komunistów, a drudzy do syjonistów. Podobnie na Zachodzie po sprawie Dreyfusa. I w rezultacie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku odbył się pierwszy kongres sionistyczny w Bazylei. I na tym kongresie zostało ustalone, że syjonizm jest obowiązującą doktryną polityczną diaspory żydowskiej. I właśnie dlatego w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, kiedy Wielka Brytania potrzebowała pieniędzy na kontynuowanie wojny, to ówczesny premier i minister spraw zagranicznych Balfour złożył żydowskim finansistom, przywódcom żydowskim obietnicę, też taką enigmatyczną, że zjedno-, znaczy jej, rząd jej królewskiej mości będzie wspierał utworzenie żydowskiej siedziby narodowej w Palestynie. No i kiedy po pierwszej wojnie światowej Wielka Brytania dostała mandat Ligi Narodów na Palestynę, no to tamci powiedzieli, to teraz karty na stół, prawda? No i rozpoczęło się osadnictwo żydowskie. Rothschild tam wykupił trochę terenów. Oczywiście od razu antagonizm między ludnością arabską i tak dalej.
Żydzi utworzyli tam taką partyzantkę, która walczyła i z Arabami, i z Anglikami. I z Anglikami. Notabene wszyscy późniejsi przywódcy Izraela to byli z tej partyzantki, z Irgunu i Hagany, prawda? Więc y, y, tak to wygląda, w wielkim skrócie oczywiście. No i ponieważ były plany podziału Palestyny Organizacji Narodów Zjednoczonych po wojnie, bo to się zmieniło trochę nastawienie po tej, tej masakrze Żydów europejskich, to no, tam inne państwa powiedziały, no dobrze, rzeczywiście powinni mieć jakiś azyl w razie czego, gdyby znowu coś takiego się stworzyło. I pod, Organizacja Narodów Zjednoczonych sporządziła taki plan podziału Palestyny na część żydowską i część arabską, który nikogo nie zadowolił. I czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku Żydzi proklamowali niepodległość Izraela. Oczywiście te kraje, ludność arabska odpowiedziała wojną i kraje arabskie odpowiedziały wojną, ale Żydzi sobie z tą wojną poradzili. I to nie udało się tej niepodległości zdusić. No i tak jest do dzisiejszego dnia. Nawiasem mówiąc, tam została zastosowana skutecznie czarna propaganda. Otóż Izrael miał takich wielu agentów, którzy mówili świetnie po arabsku i nawet zewnętrznie byli podobni do, do Arabów. Przerzucali tych agentów na tereny zajęte przez ludność arabską i tamci agenci im mówili, że armia izraelska gdziekolwiek dotrze, to morduje wszystkich, zostawia tylko ziemię i wodę. No to nikt nie chciał sprawdzać <laughs> prawdziwości tych pogłosek. A więc wszyscy zwiewali i tak się narodził problem uchodźców palestyńskich, który do dzisiaj jest nierozwiązany, bo tam już czwarte pokolenie w tych obozach funkcjonuje. No i od tamtej pory właściwie Izrael to można powiedzieć, że no nie ma dnia bez wojny tam. To jest coś takiego, ciało, które wywołuje stany zapalne w tym rejonie. Rzeczywiście może to był błąd, no ale jest, ma broń jądrową. Ma broń jądrową, bo y, y, po tej wojnie Jom Kippur w siedemdziesiątym trzecim roku y, państwa arabskie, to było Izrael wyszedł zwycięsko z tej wojny, ale to było pyrrusowe zwycięstwo. Jeszcze jedno zwycięstwo takie i już tam nie wiadomo, czy Izrael by przetrwał. W związku z czym państwa arabskie na liście swoich priorytetów politycznych wpisały tam zniszczenie Izraela. Ale w siedemdziesiątym piątym roku satelity szpiegowskie Zarejestrowały na Oceanie Indyjskim, na południowy wschód od Kapsztadu, błysk eksplozji atomowej. I od tamtej pory kraje arabskie wykreślają <laughs> postulat zniszczenia Izraela z listy swoich priorytetów politycznych, więc tak wygląda sytuacja na dziś.
A jeszcze takie jedno
Przepraszam, przepraszam bardzo, bo już ostatnie pytanie będzie, także ktoś z Państwa, kto jeszcze nie zadawał pytania, proszę bardzo, pan i będziemy już kończyć po pana pytaniu i wypowiedzi pana Stanisława.
Kontynuując właśnie tą sprawę, zasuwa się takie, takie rozumowanie, czy czasem Żydzi, państwo Izrael, Izraelici nie próbują czasami znaleźć możliwości zainstalowania się w Polsce czy na Ukrainie jako nowego Izraela, ponieważ już przywódcy żydowscy i w Ameryce, i w Izraelu coraz częściej, słyszałem, mówią o tym, że państwo Izrael nie przetrwa tego na Morzu Arabskim.
Ależ oczywiście, ależ oczywiście. To nie przywódcy żydowscy, tylko Henry Kissinger powiedział to kilka lat temu, że za dziesięć lat może nie być Izraela.
I w tym momencie, jeżeli by Żydom udało się pozyskać chociażby część tej fortuny mienia pożydowskiego tu w Polsce, mogliby w ten czas odpowiednio
No oczywiście, proszę pana, inaczej się, inaczej się ląduje na gołej ziemi, a inaczej na materacu z trzystu miliardów dolarów.
zainstalować w Polsce, tak.
To chyba jasne. Ten materac amortyzuje wszystkie wstrząsy i nikt sobie nie potłucze tyłka przy lądowaniu. Więc oczywiście to jest to... Proszę?
Tak zwane rozpoznanie bojem to by było.
No e, tak, tylko że wie pan, no, do rozpoznania bojem to trzeba mieć odpowiednie siły, bo co to jest rozpoznanie walką? To jest coś takiego. Forma rozpoznania przeciwnika. Nie wiemy, kto na, przed nami stoi, nie wiemy, jaką siłą dysponuje, więc wykonujemy atak taki, żeby on pokazał wszystko, co tam ma. Ale, ale ten atak trzeba wykonać takimi siłami, żeby one nie dały się natychmiast zepchnąć i żeby ten atak nie przekształcił się w paniczną ucieczkę, żeby ten atakowany nas po prostu nie pozabijał. Więc celem rozpoznania walką jest tylko zmuszenie przeciwnika do pokazania wszystkiego, wszystkich atutów, którymi tutaj na tym odcinku przełamania dysponuje. Ale trzeba mieć odpowiednie siły i jeszcze w rezerwie, gdyby się okazało, że tam coś poszło nie tak, prawda? Polska, obawiam się, nie ma takich sił, zwłaszcza że no, mamy ten sam problem, co w osiemnastym wieku.
Że sytuacja, znaczy, że życie publiczne jest, życie publiczne jest przeżarte przez agenturę.
Rozgrywają na za pomocą
To jest ten sam problem, co w osiemnastym wieku. I to sprawia, że nasze państwo jest w znacznym stopniu obezwładnione. Bo no, trudno jest politykować, jak nie wiemy na pewno, czy ten partner nasz to on tak mówi, bo tak myśli, czy też mówi tak, bo wykonuje zadanie zlecone. I to jest, i tak by...
Ja już, ja już muszę przerywać powoli, bo musimy...
Tak. Proszę Państwa, no, najkrócej, najkrócej, najkrócej powiem, są dwie możliwości. Albo ich pozabijać, albo ich przekonać, żeby się zachowywali porządnie. Chciałem zwrócić uwagę na dwie rzeczy. W związku z tym ja nie jestem jakimś ekspertem od finansów, to nie będę tu improwizował, ale, ale chciałbym zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Otóż pierwsze, kryzys finansowy w strefie euro. Dla nikogo, dla, dla żadnego obserwatora nie ulegało wątpliwości, że Grecja, Hiszpania i Portugalia już pięć lat temu nie były w stanie sprostać zobowiązaniom, jakie wtedy zaciągnęły. Już pięć lat temu. I wydawało się, że każdy to wie, z wyjątkiem zarządów największych europejskich banków, które się zachowywały tak, jakby w ogóle nie zdawały sobie z tego sprawy. Przypuszczenie, że zarządy europejskich banków nie wiedziały tego, co wszyscy wiedzą, byłoby niegrzeczne. W związku z tym ja nigdy bym się nie ośmielał tak podejrzewać. Tylko jeżeli tak, no to znaczy, że jakaś kalkulacja temu towarzyszyła. Jaka? Otóż odwołałbym się do takiego wywiadu, który z Henry Kissingerem w dziewięćdziesiątym roku, telewizyjny wywiad z Henry Kissingerem przeprowadzał Radek Sikorski, jeszcze wtedy był normalnym człowiekiem, więc tam... No, no i pyta go tam, no Kissinger coś tam musi o polityce światowej wiedzieć, prawda? Pyta go w pewnym momencie tak, czy te kredyty, które w latach siedemdziesiątych w ramach odprężenia Zachód, a Stany Zjednoczone dawały państwom socjalistycznym, to wynikały z dobrego serca, czy też towarzyszyła temu jakaś kalkulacja? I Kissinger bez wahania odpowiada, oczywiście, że towarzyszyła temu kalkulacja. Myśmy chcieli uzależnić te kraje od takiej finansowej kroplówki, tak jak się narkomana uzależnia od narkotyku. A jak już się uzależni, to zacząć stawiać warunki. No to jak raz się udało, to dlaczego nie spróbować drugi raz, <laughs> prawda? I tak się właśnie stało.
Domyślam się, bo tu pan mnie zachęcał, żeby się domyślać, więc domyślam się, że pani złota nasza Aniela tym zarządom powiedziała, słuchajcie, pożyczajcie jakby nigdy nic, my was w razie czego wybawimy z kłopotu, ale na razie się zachowujemy, to my tu mamy kalkulację. No i tak się stało, kiedy Grecja zbankrutowała, to znaczy przypadał dziewiętnastego maja termin wykupu obligacji, rząd grecki nie miał pieniędzy, to co wtedy pani Aniela zarządziła? Ano cała Unia się złożyła na pożyczkę dla rządu greckiego, na pożyczkę dla rządu greckiego, za którą rząd grecki wykupił obligacje swoje od kogo? Od niemieckich banków. Od niemieckich banków, więc pani Aniela dotrzymała słowa, ale powiedziała jeszcze spiżowe takie oświadczenie. No nie może być tak, że my tu ratujemy Grecję, akurat niemieckie banki żeśmy ratowali, ale to się nazywało, że ratujemy Grecję, a nie mamy żadnego wpływu na to, co Grecja robi. Grecja musi nas słuchać. No, jest w tym logika, prawda? Ale to jest, to jest program budowy czwartej Rzeszy środkami pokojowymi. Wybitny przywódca socjalistyczny Adolf Hitler próbował zjednoczyć Europę środkami militarnymi. Nawet mu się to w dużym stopniu udało, ale na krótko. A poza tym jakim kosztem? Cała Europa została zdewastowana, całe narody znienawidziły Niemców, a teraz, prawda, tam szyba wyleci, no to co to komu szkodzi? Nikt nikogo nie nienawidzi, wszyscy ludzie są braćmi, prawda? No to nad czym się tu, nad czym się tu zastanawiać?